Zdarzyło wam się, że ktoś kiedyś zapytał was, jak się masz, ale nie czekał na odpowiedź? Nie zdążyliście mu o niczym wspomnieć, bo dalej mówił tylko o sobie. W pędzie codzienności łatwo jest zatracić coś, co wydaje się tak banalne, a jest kluczowe. Relacje. Autentyczną ciekawość drugiego człowieka. Uważne spojrzenie, słuchanie tego, co ktoś ma nam do powiedzenia i chęć do pomocy. Relacje są fundamentem każdej zmiany społecznej i doskonale wiedzą o tym organizacje pozarządowe, które czerpią siłę z empatii, z zaangażowania i realnego kontaktu z ludźmi. A mimo to wciąż często bywają niezrozumiane, bo w telewizji najczęściej słyszymy o tych największych. I to nie zawsze pozytywnie. Za mną znajduje się chmura nazw tych najpopularniejszych fundacji, które według badań najczęściej przychodzą na myśl, gdy ludzie usłyszą hasło organizacja pozarządowa. Ale tych wielkich, korporacyjnych fundacji jest zaledwie 220 w całej Polsce. A tych małych, lokalnych jest ponad 100 tysięcy. I właśnie o tej ławicy i jej wpływie dzisiaj wam opowiem. Bo jeśli twoje dziecko trenuje w klubie sportowym prowadzonym przez pasjonatów, jeśli ktoś odnajduje wsparcie w kryzysie albo nawet sens życia, to nie jest przypadek. To efekt działań organizacji pozarządowych, które budują relacje. A te relacje budują świat, w którym wszyscy żyjemy. Zapewniam was, że w każdym, nawet najmniejsze miasteczko ma swojego lokalnego superbohatera. Nie nosi peleryny, ale na bank ma polar z logo swojego projektu. I dzięki relacjom wie, jak załatwić darmowe palety, żeby zrobić ławki na festyn. Ja pochodzę właśnie z takiego małego miasteczka w Wielkopolsce, w którym zasadniczo niewiele by się działo, gdyby nie organizacje pozarządowe. Z ramienia jednej z nich wyjechałam do miasta partnerskiego we Francji. Jest takie fajne powiedzenie. Il y a trois organisations non gouvernementales pour deux Français. Już tłumaczę. Na dwóch Francuzów przypadają trzy organizacje pozarządowe. I tam faktycznie tak jest.
W małym miasteczku La Flèche, w krainie zamków nad Loarą, burmistrz ma 10 zastępców. 10. Nasz burmistrz przyjechał z panią wiceburmistrz, a on miał całą armię. 10 krzeseł dookoła. I każdy z nich zarządzał jedną organizacją pozarządową z dziedziny, za którą jest w tym mieście odpowiedzialny. Na przykład sport, edukacja czy zdrowie. Francuzi mają stowarzyszenia dosłownie od wszystkiego, nawet od ochrony rzadkiego gatunku żab. Tak o dziwo nie chcieli ich jeść. Ale to właśnie oni uświadomili mi, że w dobrym zarządzaniu nie chodzi o jednego lidera, ale o drużynę, o relacje i o zaufanie. To one budują skuteczne działania. I właśnie tam odkryłam, że działalność w organizacjach pozarządowych jest sensotwórcza. Chociaż ludzie często zastanawiają się, czy to ma sens. Bo początki pływania w ławicy nie są łatwe. W Polsce aktywność nie jest takim standardem jak we Francji, w krajach skandynawskich, w Holandii czy w Niemczech. W Polsce jest czymś trochę dziwnym, czymś ponad, więc trzeba ją uzasadniać. I ludzie to czują. Zresztą często są o to pytani, no bo co ty z tego masz? Ponoszą koszty tego, że pomagają komuś wolontaryjnie. Jednym z najczęściej powtarzających się słów jest: ty znowu. Ty znowu idziesz gdzieś tam? Albo ty znowu coś robisz? Czy nie możesz normalnie, w domyśle, tak jak wszyscy, nie chodzić, nie robić, tylko co chwilę coś? Bezinteresowna pomoc bywa traktowana nawet jako naiwność, bo albo jesteś naiwniakiem, albo oszustem, że to robisz. Jakby nie było nic pomiędzy. A organizacje pozarządowe, zwłaszcza te oddolne, lokalne, to prawdziwa fala społecznej aktywności. I najwięcej z nich wcale nie zajmuje się wielkimi akcjami ratowania świata, ale tym, co bliskie ludziom na co dzień. Czyli zazwyczaj jest to sport i turystyka, edukacja i hobby. Drobne działania, które liczą się tu i teraz, w domach kultury, lasach, parkach. A więc wpłyńmy na te wody społecznej aktywności. Tam, gdzie z relacji rodzi się działanie. Rower, książka i dysk. Te trzy rzeczy same w sobie niewiele mówią, ale w rękach ludzi, którzy potrafili zaufać sobie nawzajem, stały się początkiem czegoś większego. Na początek nietypowy rower. Wygląda może trochę jak taka koza wyciągnięta z garażu, no bo trzy kółka, brak siodełka i tylko jakaś poduszka. Dalibyście za niego 10 tysięcy?
Bo tyle mniej więcej kosztuje w Polsce. A to dlatego, że jest to absolutnie profesjonalny sprzęt do frame runningu. Nowej dyscypliny paralimpijskiej, która łączy sport z rehabilitacją. Dzięki niemu osoby z niepełnosprawnościami mogą biegać. I to dosłownie, opierając się na tych rowerach w takiej specyficznej, półleżącej pozycji. I może nie byłoby w tym nic szczególnego, gdyby nie to, że niedawno powstało pierwsze w Polsce centrum frame runningu. Ale od początku, bo wszystko zaczęło się od relacji. Jednego spotkania jednej fundacji. Fundacji Złotowianka, która od lat wspiera osoby z niepełnosprawnościami. I dwóch prezesek, które po prostu zapytały jedną ze swoich podopiecznych, jak się masz. I uważnie słuchając, dowiedziały się o tych rowerach. Postanowiły działać, więc nawiązały kolejną relację z Mensorem Sigidi, Duńczykiem, który całe życie poruszał się na wózku i to do tyłu, odpychając się tylko jedną, częściowo sprawną nogą. Ale wymyślił ten rower. I to dzięki niemu, zamiast się cofać, mógł ruszyć naprzód. Ale dał też ten ruch innym. No bo wyobraźcie sobie, że spędzacie lata na rehabilitacji. Każdy krok to wyzwanie. Aż pewnego dnia wsiadacie na ten rower i jesteście pionierami, którzy w ogóle coś takiego trenują w Polsce. Nagle dostajecie możliwość reprezentowania Polski na międzynarodowych zawodach, a potem jedziecie tam i pobijacie rekord świata. Wracacie ze złotem na szyi. W ramach mojej pracy magisterskiej prowadziłam wywiady z zawodnikami frame runningu i to były dla mnie absolutnie niesamowite rozmowy o przemianach tożsamości. O tym, jak ci ludzie przesiedli się z wózków inwalidzkich na rowery biegowe i jak wiele to zmieniło w ich życiu. Dziś w Małym Złotowie działa Centrum Frame Runningu, miejsce mocy. I udowadnia, że największe zmiany rodzą się z najprostszych rzeczy. Z rozmowy, słuchania i bycia razem. A teraz dysk. A więc przenieśmy się na odludne tereny Alaski. Zimne powietrze, szum drzew, rozległe pola, a na nich Metalowe kosze czekające na latające dyski. To właśnie tam jeden z moich znajomych po raz pierwszy zetknął się z disc golfem. Prostą, wciągającą grą dla każdego, w której zasadniczo chodzi tylko o to, żeby rzucić takim plastikowym dyskiem przypominającym frisbee do kosza w jak najmniejszej liczbie rzutów. Idea tego sportu zafascynowała go i gdy wrócił, postanowił stworzyć takie pole do gry w swoim mieście. I ono powstało, sfinansowane z budżetu obywatelskiego, ale stało puste, bo nikt nie wiedział, jak w to grać. No bo czym byłaby infrastruktura bez ludzi? To właśnie pole dla animacji społecznej. Kiedy chciał coś z tym zrobić, postanowił nawiązać relację z organizacją pozarządową, turystyczną, która stworzyła tam coś, czego nie było. Ligę Latających Talerzy. Na początku to były spotkania dla totalnych amatorów, którzy w ogóle po raz pierwszy mieli dysk w ręku. Ale dopiero gdy wokół tych koszy zaczęli gromadzić się ludzie, grać, śmiać się i nawiązywać relacje, narodziła się prawdziwa zmiana. Amatorzy założyli swoją własną ligę, potem organizację pozarządową, a dziś trenują innych i szkolą w tym sporcie w całej Polsce. I to jest ten niewidoczny na pierwszy rzut oka wpływ. Nie zawsze spektakularny, ale zmieniający coś bardzo głęboko, bo budujący społeczność tam, gdzie wcześniej była tylko przestrzeń. W Gdańsku są 3 pola do disc golfa. Jedno znajduje się w parku Regana nad samym morzem. Zajrzyjcie tam. Może i wasz pierwszy rzut zmieni coś więcej niż się spodziewacie. Bo życie potrafi zaskakiwać, ale czasami robi to w sposób, który całkowicie wywraca nasze życie do góry nogami. I o tym jest trzecia historia, która zaczyna się od książki. Był luty 2022 roku i pamiętam go dobrze, bo pracowałam wtedy w Fundacji RC, gdy wybuchła wojna na Ukrainie. Setki tysięcy uchodźców przyjeżdżających do naszego kraju. Zbiórki, transporty, noclegi. Każdy z nas chyba zna kogoś, kto wtedy pomagał. Może sami pomagaliście. Jeśli tak, to czy czuliście, że robicie wtedy coś wielkiego? Czy raczej, że to tylko kropla w morzu potrzeb? Bo w fundacji zadawaliśmy sobie podobne pytania i chcieliśmy pomóc, ale długofalowo. I wtedy pojawiła się Dasza. Niesłychanie doświadczona animatorka kultury z Ukrainy. Wiele przeszła, ale kiedy przyjechała do Gdańska, powiedziała: muszę działać, bo działanie pomaga przetrwać. Nie miała funduszy ani gotowego planu. Miała za to marzenie. Stworzyć miejsce, gdzie Ukraińcy będą mogli poczuć się jak w domu i nawiązać z nimi relacje.
I wszystko zaczęło się od pierwszej książki, którą postawiła na pustej półce w przejściu, w korytarzu naszej fundacji. Potem dołożyła kolejną i kolejną, aż z czasem półka zamieniła się w regał. Regał w bibliotekę, a biblioteka w tętniące życiem miejsce z zajęciami, spotkaniami autorskimi. Dzisiaj to cała społeczność. A wszystko zaczęło się od jednej książki, a więc pytanie moje i Daszy do was. Jaka jest wasza jedna książka? Co małego możecie zrobić dziś, co może stać się początkiem czegoś większego? Bo wiecie co? Wielkie zmiany zaczynają się od jednej książki. I może właśnie dziś jest ten dzień, w którym postawicie swoją pierwszą na półce. To wydaje się takie łatwe, ale organizacje pozarządowe często muszą płynąć pod prąd. Po pierwsze, potrzebują zasobów, ale zdobycie tych zasobów to walka. Czasami na 10 złożonych wniosków tylko połowa dostaje dofinansowanie, a reszta słyszy: wasza praca jest ważna, ale pieniędzy nie mamy. Po drugie, biurokracja, toksyna, która zatruwa motywację. Wiecie, ile razy ludzie rezygnują, bo za dużo papierologii? Dokumenty, procedury, zmienne przepisy. Czasami czujesz się, jakbyś grał w grę, której zasady ktoś co chwilę ci zmienia. No i po trzecie, niestabilność i wypalenie. Największy drapieżnik. Utrudnia planowanie i rozwój. Ale mimo tych trudności rowery dalej jeżdżą, dyski latają, a książek przybywa na półkach. I jest coś, co możemy zrobić, żeby tej ławicy płynęło się choć trochę łatwiej. Nawiązać relacje. A więc dajmy im tlen. Jeśli jesteś księgową, marketingowcem, może prawnikiem, uwierz mi, posiadasz tajemną wiedzę i twoja ekspertyza może zmienić los jakiejś fundacji, rozwiązać jakiś jej problem. Zaledwie 60 minut twojego czasu. Jeden odcinek serialu na Netflixie. Po drugie, oczyśćmy wodę. Możecie wejść na stronę waszego urzędu i sprawdzić na przykład, jak wygląda dokument, jakim jest program współpracy z organizacjami pozarządowymi w waszym mieście. Możecie nawet iść na jego konsultacje. To nie jest zamknięty nurt. No i po trzecie, możemy płynąć razem. Może w ramach CSR-u jednym z twoich benefitów pracowniczych jest dzień pracy wolontaryjnej. Znajdź organizację w swojej okolicy i idź na wolontariat, bo nawet najmniejsze działanie społeczne może być początkiem czegoś większego.
To woda drąży skałę. Małe działanie, wielki wpływ. Wszystkie najważniejsze inicjatywy zaczynają się od spotkania, od rozmowy, od wspólnej pasji. To relacje sprawiają, że pomaganie nie jest tylko pracą, ale jest sensem. Że nie jest tylko obowiązkiem, ale przygodą. Więc jeśli ktoś znowu zapyta cię, co ty z tego masz? Odpowiedź jest prosta. Ludzi, ich historię, ich siłę i swoją własną, którą dzięki nim odkrywasz. A organizacje pozarządowe, które łączą ludzi wokół wspólnych spraw i celów, doskonale wiedzą, że siła tkwi w relacjach. Dziękuję.